dwudziestego pierwszego czerwca w Złotoryi odbyła się szósta już edycja biegu szlakiem wygasłych wulkanów. Ceremonię otwarcia urozmaiciły występy artystyczne Natalii Gap i stypendystów Fundacji Wspierania Kultury Ruchu Ocelot. Dzień przed biegiem głównym odbyła się rywalizacja dzieci. Młodzi adepci sztuki ekstremalnego biegania bardzo chętnie pokonywali przeszkody przygotowane przez organizatora. Wieczorem, jak co roku, odbyły się mistrzostwa w płukaniu złota. W takich warunkach trzeba wykazać się nie lada sokolim wzrokiem. Wróćmy jednak na linię startu. Impreza co roku przyciąga kilkaset osób, które znudziło zwykłe bieganie. Na trzynastokilometrowej trasie możemy natknąć się na błotną ślizgawkę, snopy siana, naczepy, strome podbiegi, betonowe rury, most, zalew i wiele innych, o których nikt by nie śmiał zamarzyć. To jednak nie zniechęca uczestników do corocznego udziału w najbardziej ekstremalnym biegu w Polsce, a wręcz przeciwnie. W tym roku sześćset pięćdziesiąt osób wystartowało, by udowodnić sobie swoją siłę. Niektórzy z zawodników mieli bardzo osobiste powody, by ukończyć ten morderczy bieg.
E, To jest moja suknia e, ślubna sprzed sześciu lat i już nieaktualna. I stwierdziłam, że mogę ją wykorzystać w bardziej pozytywny sposób.
Żadna z tych imprez nie odbyłaby się jednak bez dobrej relacji i współpracy organizatora Mirosława Kopińskiego z władzami miasta. Jak się to rozpoczęło i co jest w planach na kolejne lata?
Jeśli chodzi o tą imprezę, to z Mirkiem jestem od samego początku. Biegam rekreacyjnie. W ostatnim biegu, biegu na Grodźcu zimowym zamykałem ten bieg. To już nie kwestia, nie kwestia wymyślania kolejnych przeszkód, aczkolwiek zawsze jakieś urozmaicenie jest potrzebne. Tu już jest kwestia zdobycia jak największej liczby zawodników, żeby jak najwięcej ludzi odwiedziło w tych dniach Złotoryję.
Przyglądając się całemu przedsięwzięciu z dalszej perspektywy, nasuwa się jedno pytanie. Po co to wszystko?
To jest spa. <laughs> Niedzielne spa.
Dużo błota, na błoto czekałam. No myślę, że no jeszcze jestem nie cała pobrudzona, więc myślę, że mogło być trochę więcej tego błota.
Po co to wszystko? Proszę Was, jest moc elegancko, bijemy swoje rekordy i motywujemy całą resztę świata, żeby również założyli trampki.
W imprezie nie ma ograniczenia wiekowego i może biec każdy, czego przykładem jest pan Jerzy.
No bardzo dynamiczny, bardzo wymagający. Trzeba mieć naprawdę w sobie dużo siły, energii. Te trzynaście kilometrów to tak jakby przebiec to naprawdę maraton taki dobry. Biegam maratony głównie. No ale tutaj, no wiecie, no, no to jest piękne, to jest piękne. Złotoryja jest piękna.
Największe zdziwienie pojawiło się, gdy na metę dobiegł jedenastoletni Dominik. Kto go w to wszystko wkręcił?
Tata. Drugi bieg.
Miał jakąś asekurację przez cały czas, ale dał radę sam. Bez dotykania.
Być może ten młody człowiek już za parę lat będzie niepokonany jak zwycięzca w kategorii Open mężczyzn Grzegorz Szczechla, nauczyciel biologii i chemii z Ustronia. To nie jest jego pierwszy sukces w tej dyscyplinie.
To jest moja w sumie siódma impreza wygrana pod rząd w takich biegach. A ja wcześniej właśnie Runmageddony biegałem, Survival Race'y. Do takich biegów jak się przygotowuję, to przygotowuję się bardzo ogólnorozwojowo, więc e, wiadomo, sylwetka, wydolność, potrzebna jest siła. No większość ludzi woli sobie wydać, nie wiem, trzy stówki na jakiś gadżet na przykład do treningu, a ja wolę wydać na przykład na badania i trenować z głową. Myślę, że to mam przemyślane. No i, i wygrywam.
Najlepszą w kategorii Open kobiet i co ciekawe niepokonaną od sześciu lat została Anna Fitzner.
No jak na razie do tej pory, szóste, szósty raz, szóste zwycięstwo, no z czego się ogromnie cieszę. Zobaczymy, jak będzie za rok. Ja oprócz tego, że gdzieś biegam jakieś biegi ekstremalne, no to cały czas gdzieś e, biegi uliczne, od dziesięciu do półmaratonu. Ja myślę, że organizator to przychodzi z samego siebie, z roku na rok. Tak? Myślę, że to jest jeden z lepszych biegów chyba takich w Polsce ekstremalnych.
Organizatorem i pomysłodawcą jest przedsiębiorca ze Złotoryi Mirosław Kopiński, któremu nie brakuje pomysłów na kolejne biegi.
Krainę mamy bogatą w dobra natury, jeżeli chodzi o uskoki właśnie, zalewy, rzekę. Można dużo przeszkód natura- na sztucznych jeszcze zbudować, takich przyjemnych do przejścia, bądź takich bardziej trudniejszych. Następne biegi zimowe w na Grodźcu w grudniu, dwunastego grudnia. No i za rok szósta, siódma już będzie edycja letniego biegu wulkanów.
Szósty bieg szlakiem wygasłych wulkanów już za nami. Takie imprezy poza ekstremalnym wysiłkiem to znakomity sposób na aktywne spędzenie wolnego czasu, integrację i poznanie wartościowych ludzi. Jeszcze raz gratulujemy wszystkim tym, którzy mieli odwagę wziąć udział w szóstym biegu szlakiem wygasłych wulkanów i skonfrontować się z własnymi słabościami. Kolejna letnia edycja biegu już za rok, a dla tych, którzy potrzebują kolejnego zastrzyku adrenaliny, edycja zimowa, dwunastego grudnia u stóp tajemniczego Zamku Grodziec. Zapisy na stronie w w w kropka bieg wulkanów kropka p l. Zapraszamy.